W social mediach pojawiła się też krytyka pierwszej damy i tak właściwie śledzono każdy krok pierwszej damy. Niektórzy nawet krytykowali, że kreacja była podobna do kreacji Melanii Trump, że niby to źle. Ja widziałam, że pani się do tego odniosła.
Pani redaktor, ja uważam, że my bardzo mało w ogóle uwagi poświęcamy pierwszym damom ogólnie. Jest to rola bardzo, moim zdaniem, niewdzięczna i niedoceniona. Właśnie niewdzięczna z tego punktu widzenia, że jest niedoceniona, ale niewdzięczna też dlatego, że pierwsza dama musi poświęcić bardzo dużo, łącznie z taką swoją intymnością nawet, żeby wspierać swojego męża, który jest prezydentem, który przez pewien okres pełni funkcję prezydenta.
A dlaczego niewdzięczna? A, bo niedoceniona.
Rzeczywiście wczoraj po całym dniu uczestniczenia w uroczystościach zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta weszłam na X i przeczytałam sobie różne komentarze dotyczące pierwszej damy, że jest tanią podróbką Melanii Trump, że rzeczywiście, że no, albo na przykład taki komentarz, że jaki kraj, taki Trump i taka pierwsza dama. No przecież to jest żenada, to jest tak jakaś taka przykra zawiść, takie plucie jadem, które dla mnie jest kompletnie niezrozumiałe, szczególnie w kierunku kobiety.
A z czego wynikają takie komentarze?
Kobiety, która znalazła się w takiej sytuacji pierwszy raz w życiu. No, konia z rzędem temu, kto znajdując się w takiej sytuacji zachowywałby się nienagannie i doskonale wiedziałby, gdzie postawić nogę w danym miejscu, jaki krok wykonać i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że pierwsza dama radziła sobie z tą całą sytuacją i tak bardzo dobrze. Były momenty, gdzie było widać po parze prezydenckiej takie lekkie zdenerwowanie, a nawet wzruszenie, szczególnie na placu Piłsudskiego. Natomiast nie było jakiegoś takiego, <laughs> wie pani, załamania czy pokazania takiego dużego wzruszenia. Gdzieś tam te emocje były trzymane w ryzach i uważam, że tak, pierwsza dama poradziła sobie świetnie wczoraj podczas wszystkich uroczystości. Uważam, że prezentowała się bardzo godnie, bardzo elegancko. Uważam, że pokazała, że jest bardzo dużym wsparciem dla swojego męża i to jest właśnie też ta rola pierwszej damy, by jednak być tym zapleczem, takim wsparciem dla prezydenta, co również no, moim zdaniem jest nieodpowiednio docenione w Polsce, bo pierwsze damy mają różne role.
I trzeba dodać.
Niektóre...
Tylko też myślę, że ważne jest to, co chce robić pierwsza dama, jaka chce być, bo to nawet nie chodzi o to, czy ona jest bardzo aktywna, czy mniej aktywna, tylko o to, jak często występuje medialnie. Tak myślę bardzo często, bo możemy o wielu rzeczach nie wiedzieć. Tak samo jak Agata Kornhauser-Duda. Wiemy, że 463 akcje charytatywne wspierała i pojawiło się wiele takich informacji, więc wiele było tych inicjatyw, a faktycznie bardzo rzadko występowała w mediach. Ostatni wywiad bodajże w 2015 roku. Marta Nawrocka zapowiada, że będzie bardzo aktywna.
Zobaczymy oczywiście, jak będzie i szczególnie chce się zająć walką z hejtem w internecie. I to też jest ciekawe w kontekście tego, o czym właśnie mówimy. Temat wydaje się bardzo ważny i taki narastający.
Walką hejtem w internecie, szczególnie wobec dzieci, uważam, że to jest bardzo ważny kierunek, bo hejt w internecie bardzo często prowadzi dzieci do samobójstwa i to jest bardzo niebezpieczne zjawisko i rzeczywiście trzeba zacząć uświadamiać szczególnie rodziców, by jednak kontrolowali to, co dzieci robią w internecie, co przeglądają w internecie. No i też kwestia pewnych relacji, ale to już jest głębszy temat, myślę, na zupełnie inną rozmowę. Ma Pani rację, że to wszystko zależy od tego, jaką rolę będzie pełniła pierwsza dama, jaki kierunek sobie wybierze, bo są, czy były pierwsze damy w naszej historii, które no, przede wszystkim wytyczyły pewne trendy. Mówię tutaj o pani Kwaśniewskiej, która zdecydowanie jest wzorem, jeśli chodzi o pewien styl, elegancję, szyk, jak powinna wyglądać, jak powinna zachowywać się pierwsza dama. Myślę, że można czerpać z niej bardzo dużo inspiracji, bo pokazała, jak silną pozycję może mieć pierwsza dama w Pałacu Prezydenckim. No przecież pani Kwaśniewska była nawet brana pod uwagę jako potencjalna kandydatka na prezydenta, tylko przez to, że się nie zgodziła, zajęła się kampanią pana Cimoszewicza. No, nie wzięła udziału aktywnie czy w ten sposób w wyborach prezydenckich. Natomiast jeśli chodzi o panią Agatę Kornhauser-Dudę, ja tutaj bardzo ubolewam nad tym, że pani Duda jest oceniana negatywnie tylko przez pryzmat tego, że nie była aktywna medialnie. Ja się wcale nie dziwię, że nasza poprzednia pierwsza dama nie udzielała się aktywnie w mediach, bo słusznie zwracała uwagę na to, że media manipulują, kłamią, oczerniają, oszukują, są pogardliwe czy kreują pewną pogardę,
Zależy oczywiście, które, chciałam wtrącić.
szczególnie wobec polityków, więc ja się nie dziwię, że ona nie chciała być aktywna medialnie i ocenianie jej tylko i wyłącznie przez pryzmat tego, że ona nie była aktywna politycznie, jest błędem, bo pani Duda akurat miała bardzo dużo aktywności, czy na arenie międzynarodowej towarzyszyła prezydentowi Andrzejowi Dudzie w wielu spotkaniach międzynarodowych, chyba w około 30 nawet brała udział samodzielnie. Mnóstwo akcji charytatywnych zainicjowanych na przykład przez samą panią prezydentową, więc to nie jest tak, że jej aktywność była zerowa. Ja bym oceniła panią Agatę Kornhauser-Dudę jako pierwszą damę mocno powściągliwą, bo chyba każda pierwsza dama może zostać określona jednym czy dwoma słowami i tak, pani Duda moim zdaniem była powściągliwa.
W związku z tym, że rzadko występowała w mediach, tak? Ale a czego oczekuje Pani po pierwszej damie Marcie Nawrockiej?
Tak, tak, zdecydowanie. Odwagi.
Odwagi, bo to jest bardzo trudna rola, szczególnie dla kobiety. Pani Nawrocka będzie bardzo uważnie obserwowana.
No już jest bardzo uważnie.
Oczywiście. Czego przykład mieliśmy wczoraj, gdzie w zasadzie każdy jej krok był analizowany, tak? Czy stanęła po dobrej stronie męża, czy po złej, czy jej kreacja była za bardzo niebieska, czy za mało niebieska, czy za bardzo się zainspirowała Melanią Trump, czy to była jakaś tania podróba.
Nawet jak po dobrej, to i tak źle dla niektórych.
W ogóle no, to jest jakieś takie żenujące komentarze. Tak jak powiedziałam, dla mnie pierwsza dama zachowała wczoraj bardzo dużą klasę i mimo emocji, które na pewno jej towarzyszyły, nie pokazała tego. Natomiast tak, ja oczekuję od pierwszej damy odwagi, by nie bała się aktywnie zabierać głosu w różnych przedsięwzięciach, by inicjowała również różne przedsięwzięcia.
A te występy w mediach są ważne, żeby występowała częściej?
To zależy od niej, czy ona będzie dobrze się czuła, bo nie każdy czuje się dobrze przed kamerą, nie każdy czuje się dobrze w trakcie wystąpień publicznych, więc tak naprawdę wszystko zależy od niej, żeby znalazła sobie jakąś taką swoją drogę, ale myślę, że dziś to też jest, pani redaktor, nieco ułatwione, bo media społecznościowe bardzo mocno kreują wizerunek i też pomagają docierać do ludzi, więc jeżeli ktoś nie czuje się komfortowo w mediach konwencjonalnych, to może również aktywnie uczestniczyć czy kontaktować się z Polakami za pośrednictwem mediów społecznościowych, więc to jest spore ułatwienie.
To może tam zabierać głos.
Natomiast myślę, że będzie duże oczekiwanie od nowej pierwszej damy, by jednak była nieco bardziej aktywna. Natomiast jeżeli nie będzie aktywna medialnie, mówię, to nie jest powód do tego, żeby od razu oceniać pierwszą damę negatywnie.
Zobaczymy, jak będzie. Myślę, że bardzo ważny temat.